E, Dzień dobry.
Dzień dobry.
Wie pani co, ja dzwonię z restauracji, to tam, bo tam były pozamawiane gorące dania do państwa.
A do kogo?
No do państwa. Spod tego, spod tego numeru było zamówienie.
Tak? Tak? <laughs> A chyba nie. Chyba pomyłka.
No wie pani co, no, no jak pomyłka, jak ja stoję z daniami gorącymi po prostu u państwa przed domem.
Gdzie? <laughs> A co jaja chyba ktoś robi.
Znaczy wie pani, no nie wiem, czy pani ktoś zrobił jaja, wie pani, trzeba to teraz pokryć koszta i trzeba to odebrać, nie?
<laughs> No, no dobra. No, pokryjemy zaraz koszta. Niech pan przywiezie te gorące dania, to będziemy jeść.
No dobrze, dobrze, nie, nie ma problemu. A, słysza, a słyszała pani o takim programie jak Mamy Cię?
No. No, <laughs> oglądam czasami.
No, no to wie pani, już nie oglądał pani, bo już pani tego nie ma, już przejąłem nową edycję.
Tak? No to dobrze.
Tak. No, no to takie tam wpadam z tymi daniami, będziemy sobie jeść.
Tak? Dobra.
No ba. <laughs> A przepraszam, przepraszam bardzo, a do jakiej miejscowości się dodzwoniłem?
Ja
Jeszcze raz, niech pan powtórzy.
Do jakiej miejscowości się dodzwoniłem?
Do Mogilan.
<laughs> Do Mogila?
No.
A, jak to, może pani, jak to ma na imię? A zna pani Fąfrowicz?
Nie.
Małgorzata Fąfrowicz?
Nie, nie.
Aha.
Ale Fąfrowicz jest Małgorzata w Mogilanach?
Tak.
Jest. Jest, jest. To se pan pomylił numer.
Znaczy nie, nie, pytam się, czy państwo tylko znają, nie?
A to znasz chyba, nie? Znasz Fąfrowicz?
A ty...
Zna.
No, bo tam właśnie, tam, tam, tam właśnie był mój wujek żonaty. <laughs> A poważnie. To nazwisko.
Daję cię w dupę.
Co daję? Dam pani wujka.
Halo?
No.
Przepraszam bardzo, ale ładnie by się zgadali, bo akurat ja jestem mąż Małgorzaty Stanek, Adriana, pani zna i Daniela?
No.
No, to jest mój syn, jeden z drugim.
Daję cię pochwalić.
No, poważnie, a z kim że się nazwisko, bo ja wszystkich was tam znam w Mogilanach.
Nazwisko Szczebońska, koło młyna.
Szcze- Szczebońska?
No.
No, także myślę właśnie. Nam bardzo dobrze.
Aha. Tak?
No, pozdrowić wszystkich w domu tam.
Fajną pani ma córkę.
No. I słuchaj, nie poważnie.
No.
Małgorzata, bo wiesz, która, nie? Fąfrowicz, nie?
No.
Bo wiesz, że nie żyje ani teściu, ani teściowa. Został mi Adrian tylko i Daniel, nie?
No.
No, moja robi w gminie, wiesz gdzie, nie? W rynku, no.
No.
Także pozdrawiam was tam wszystkich. Przepraszam za siostrzeńca mojego, za te głupoty, co mówi przez telefon o tych zamówieniach. <laughs> Zgoda?
Zgoda. <laughs> Może on...
Dobra, no, no. <laughs> Słuchaj, dobra, przepraszam, nie nachodzę, szkoda ten, wesołych świąt, zdrowych i wzajemnie.
No. Dziękujemy nawzajem. A niech mu pan powie, że on się nie do tej córki zadzwonił, co, co trzeba.
No. Dobra, przekażę mu. Dzięki, dzięki, no, na razie.
No pa. Pa.
No, cześć.
O ludzie.
E, dzień dobry.
Dzień dobry.
Wie pani co, ja dzwonię z restauracji, tu tam, bo tam były pozamawiane gorące dania do państwa.
A, do kogo?
No do państwa. Spod tego, nu- spod tego numeru było zamówienie.
Tak? Tak? <laughs> A, chyba nie. Chyba pomyłka.
No wie pani co, no, no jak pomyłka, jak ja stoję z zdania.